You know you're sliding down. Forget your heart. You haven't got one. Just closing your eyes so you can see. So you can see. No, baby, I don't care.
Powrót na tor. Mimo wszystko nie jest nudno. Startowałem z ostatniego pola, ponieważ nie brałem udziału w kwalifikacjach. Z pogoń z pola dwudziestego drugiego całkiem fajna, ciekawa i przyjemna, z małymi przygodami. Udało mi się w końcu dojechać na piątym miejscu, więc no, zakładałem sobie taki plan. Na szczęście udało się go zrealizować. Nie straciłem za dużo punktów do Przemka, bo tylko jeden, a liczyłem na to, że stracę więcej, około pięciu. Także jestem zadowolony z tego piątego miejsca. Nigdy nie sądziłem, że będę z piątego miejsca zadowolony, ale, ale tak, tym razem jestem.
Way. The right way. I don't care what they say, it's so easy. I don't care what they say, it's so, <laughs> so easy. It's so easy. It's so easy. Oh, baby.
Przede wszystkim być przed Przemkiem, bo to jest mój długo, długofalowy plan, aby utrzymać pozycję lidera no, po tym weekendzie. A poza tym no, chciałbym oczywiście wbić się na podium, bo, bo takie weekendy lubię, gdzie mam jakiś pucharek.
You know you're sliding down. Your heart. You haven't got one. Just closing your eyes so you can see. So you can see. No, baby, I don't care what they say, it's so.
Czas taki jak zwykle raczej, ale no, konkurencja ucieka mocno do przodu, nie wiem dlaczego. No muszę znaleźć rezerwy jakieś podczas wyścigu, wykrzesać, wykrzesać je z siebie i atakować.
And then it's sweeter, sweeter. If you run around, do it the right way.
I don't care what they say, it's so easy. I don't care what they say, it's so so easy. It's so easy. It's so easy.